Siemano, tutaj FRODOnap, a dzisiaj mam dla Was mini konkurs z okazji 60 widzów. No i ogólnie w tym odcinku, on będzie trwał kilka minut, opowiem Wam właśnie o tym mini konkursie na 60 widzów i o przyszłym konkursie, który będzie na około 80 widzów. Tak więc już Wam mówię, o co chodzi. Tak więc tak, jak słyszeliście, teraz robię konkurs na 60 widzów. On będzie bardzo prosty. Będzie polegał na tym, że po prostu musicie napisać w komentarzu biorę udział. Biorę udział, a potem sobie piszcie, a potem możecie komentować dany filmik. Ale przede wszystkim musicie napisać biorę udział, jeśli chcecie uczestniczyć w konkursie. Warunki są takie, że nie musicie robić nic więcej, tylko zasubskrybować mój kanał. Nie musicie dawać żadnych łapek, polubić tego filmiku, czy tam dodać do ulubionych, po prostu dać mi subskrypcję. To jest jedna i jedyna zasada, czyli dajcie subskrypcję i piszecie biorę udział w komentarzu. Ten konkurs będzie polegał na tym, że ja po prostu na stronce internetowej rozlosuję wasze komentarze i będą trzy miejsca. Za pierwsze miejsce dostaniecie czapkę do maksymalnej wartości 1 metal rafinowy i 1 z odzysku, czyli tak jak jest warte 90% czapek. A za drugie i trzecie miejsce dostaniecie 1 metal rafinowy. Tak więc konkurs jest bardzo prosty, a można wygrać jak na taki mały konkurs nie najmniejsze nagrody. A teraz przejdźmy do tego konkursu na 80 czy tam na 100 widzów. Jeszcze to zobaczymy. Postanowiłem właśnie, że zrobię ten odcinek dlatego, żeby z wami też uzgodnić, co byście najbardziej chcieli, co byście musieli zrobić na ten duży konkurs. Ja tam dam wam teraz kilka propozycji, ale piszcie w komentarzach po słowach biorę udział, jeśli chcecie wziąć w tym mini konkursie. Piszcie, co byście chcieli. Moje propozycje to może być tak samo jak teraz w mini konkursie losowanie, ale wątpię, że dużo osób będzie z tego zadowolone, ponieważ mogą mieć fajne zdolności, a tylko los będzie decydował o ich trafieniu. Tak, jeszcze może być napisanie jakiegoś fajnego komentarzu. Pamiętajcie, teraz już mówię o tym przyszłym konkursie, że jakiś wierszyk czy cokolwiek. Fajny komentarz. Albo zrobimy rozgrywkę, w której ja będę uczestniczył i na przykład zagramy dwie rundy. I jakby patrzeć statystycznie, kto będzie najlepszy na mapie, będziecie mogli grać oczywiście jaką chcecie postacią, ten załóżmy dostanie daną nagrodę. Na razie jest założenie, że nagrodą będzie upgrade to premium gift. Czyli wiecie, że będziecie mieli premium, jeśli nie macie, a jeśli już macie, to po prostu dam wam ten premium gift na wymianie. Będziecie go mogli sobie albo zostawić dla siebie, albo dać koledze, albo sprzedać za sporo kluczy. No, tak więc są moje propozycje. Ewentualnie jeszcze może być na przykład jakiś poradnik, jak narysować jakąś klasę, załóżmy jak narysować skauta, albo kto lepiej narysuje. No, mówię wam, dlatego musicie napisać swoje propozycje w komentarzach. I to by było na tyle. Chciałem wam tylko powiedzieć właśnie o tym konkursie. Tak więc wszystko chyba powiedziałem, co miałem. I to by było chyba na tyle. Zapraszam do dołączenia do grupy Steam, która jest podana w opisie lub na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania. A i oczywiście do tego dużego konkursu, żeby uczestniczyć, też musicie mnie subskrybować, być moim widzem, ponieważ ja robię konkursy tylko dla swoich widzów. No i dobra, dołączajcie do grupy. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. To był Frodo. Na razie.